Droga duszo, czasami życie przynosi nam ciszę tak głęboką, że tylko serce potrafi ją usłyszeć. I to właśnie w tej ciszy aniołowie przemówili dziś do ciebie. Ich przesłanie jest jasne, mocne i pełne emocji. Bóg usłyszał twoją modlitwę. Wysłuchał tych słów szeptanych w nocy, tych łez spadających bez świadków, tych chwil, kiedy czułaś się zapomniana, ale nie byłaś. Ani przez chwilę. W świecie, w którym wszystko wydaje się powierzchowne, istnieje ktoś, kto myśli o tobie głęboko, intensywnie, w sekrecie. Osoba ta nosi twoje imię jak talizman, skrywając uczucia, które są tak silne, że z każdym dniem coraz trudniej jest je ukrywać. Nie potrafi już żyć bez ciebie. I chociaż milczy, wewnątrz niej dzieje się burza. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego pewne osoby pojawiają się w naszym życiu i nigdy tak naprawdę nie odchodzą? Dlaczego nawet po latach wspomnienie jednej chwili z nimi potrafi wywołać drżenie w sercu? To nie przypadek. Aniołowie pokazują, że wasze dusze są połączone. I chociaż ta osoba może próbować to zignorować, jej serce już nie pozwala. Każda twoja łza została zauważona. Każde dlaczego wypowiedziane do poduszki zostało wysłuchane. A teraz nadszedł czas odpowiedzi. Zanim przejdziemy dalej z przesłaniem, napisz w komentarzu to zdanie jako mantrę. Zasługuję na miłość, która mnie wybiera każdego dnia. Teraz kontynuujemy wiadomość. Ta osoba walczy sama ze sobą. Przez długi czas próbowała żyć tak, jakbyś była tylko wspomnieniem. Próbowała zapełnić pustkę innymi sprawami, pracą, obowiązkami, a nawet nowymi znajomościami. Ale nic, absolutnie nic, nie potrafiło wypełnić tej przestrzeni, którą w jej sercu zajmujesz ty, bo jesteś kimś więcej niż tylko przeszłością. Jesteś prawdą, której nie da się zapomnieć. Aniołowie pokazują, że nocami ta osoba często budzi się z uczuciem tęsknoty. Czuje cię obok, nawet jeśli fizycznie cię tam nie ma. Widzi cię w snach, słyszy twój śmiech w wyobraźni. I wtedy zadaje sobie pytanie, jak długo jeszcze będę udawać, że to nic nie znaczy? Ale to nie wszystko. Jest coś jeszcze głębszego, co musisz wiedzieć. To uczucie, które żyje w ciszy, jest jak ogień, który mimo braku powietrza nadal się tli. I wiesz, co mówią aniołowie? Ten ogień wkrótce wybuchnie. Nie zniszczy, ale oczyści. Przyniesie prawdę, która przez tak długi czas była tłumiona. I wtedy usłyszysz słowa, których pragnęłaś przez lata. Nie jesteś sama w swoich uczuciach. Aniołowie pokazują, że ta osoba, choć milczy, każdego dnia tęskni za tobą. Każde zdjęcie, każda piosenka, każda rozmowa, która w jakiś sposób cię przypomina, wszystko to ją łamie i buduje na nowo. Bo nie da się żyć normalnie, kiedy serce bije dla kogoś innego. Ale to nie koniec. Są jeszcze głębsze emocje, które czekają na odkrycie. Wyobraź sobie przez chwilę, że uczucia mogą mówić. Co by ci powiedziały? Gdyby miłość, którą ktoś do ciebie czuje, mogła wyjść z ukrycia i stanąć twarzą w twarz, bez strachu, bez masek, co by usłyszałaś? Aniołowie pokazują, że ta osoba, o której mówimy, Zbliża się do tego punktu, do granicy, za którą już nie da się milczeć. Każdy dzień bez ciebie to dla niej ciężar. Ale to nie tylko tęsknota. To coś znacznie większego. To świadomość, że odrzuciła coś prawdziwego, że próbując żyć bez ciebie, zgubiła część siebie. Aniołowie pokazują, że coraz częściej patrzy wstecz i zadaje sobie pytanie, co by było, gdybym wtedy wybrał inaczej. Widzisz, to nie tylko myśli, to uczucia, które nabierają mocy, to serce, które bije coraz mocniej, wołając twoje imię, nawet jeśli usta milczą. Aniołowie pokazują wyraźnie. Zbliża się chwila prawdy. Ta osoba nie będzie w stanie dłużej udawać. Już teraz próbowała na różne sposoby dać ci znaki, subtelne wiadomości, nieoczekiwane spojrzenia, komentarze, które wydają się przypadkowe, ale niosą ze sobą głębsze znaczenie. Bo kiedy dusza woła, ciało zaczyna reagować, często nieświadomie. I chociaż może się wydawać, że ona wciąż milczy, tak naprawdę codziennie próbuje nawiązać kontakt, chociażby energetycznie. Aniołowie pokazują, że możesz to odczuwać jako nagłą tęsknotę, sny, w których ona się pojawia, albo uczucie, że ktoś za tobą stoi, gdy jesteś sama. To nie złudzenie, to dusze, które się komunikują. Teraz, zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu sto jedenaście, aby przywołać energię objawienia i duchowej odwagi. To liczba początku, a właśnie taki początek się zbliża. Jeśli czujesz, że ta wiadomość porusza coś głęboko w tobie, zostaw swoje serce w tej przestrzeni. Jeśli możesz, wesprzyj nas klikając Valeu demais. Ten mały gest pomaga nam nadal przekazywać światło tym, którzy go najbardziej potrzebują. Wracając do przekazu, aniołowie pokazują, że ta osoba już nie śpi spokojnie. Każda noc to walka między tym, co wie, że powinno być powiedziane, a strachem przed odrzuceniem. Bo wiesz, ten lęk nie dotyczy tylko twojej odpowiedzi. On dotyczy samej prawdy. Bo kiedy raz ją wypowie, nic już nie będzie takie samo. Dlatego wciąż się waha, ale nie na długo. Zbliża się moment, który zmusi ją do działania. Może to być impuls. Jedno wydarzenie, które wszystko zmieni. Może spotkanie, które miało być przypadkowe, ale nim nie będzie. Może wiadomość, którą od ciebie przeczyta i która poruszy w niej coś, co już nigdy nie ucichnie. I kiedy to się stanie, świat tej osoby się zatrzyma, bo już nie będzie odwrotu. Pytanie brzmi, czy ty też to czujesz? Czy w twoim sercu coś się budzi, kiedy myślisz o tej osobie? Czy zdarzyło ci się spojrzeć w przestrzeń i poczuć, jakby ona była obok? Czy twoje ciało reaguje na wspomnienia, których nie próbowałaś przywołać? To są znaki. Znaki, że nie jesteś sama w tym połączeniu. Aniołowie chcą, byś wiedziała jedno. Jesteś kochana. Nawet jeśli nie słyszysz tego codziennie. Nawet jeśli przez lata ktoś cię przekonywał, że nie jesteś wystarczająca. Ty jesteś wystarczająca. Dla tej osoby, dla siebie Dla miłości, którą przyciągasz. A teraz coś jeszcze mocniejszego. To, co aniołowie pokazują teraz, jest niczym fala emocji, która zbliża się bez litości. Ta osoba, tak silna na zewnątrz, a tak rozdarta w środku, dochodzi do granicy, za którą już nie ma odwrotu. Wyobraź sobie duszę, która przez lata próbowała zdusić swoje uczucia, zamknąć je w słoiku i ukryć głęboko na dnie serca. Ale teraz wieko się otwiera. Każdy dzień oddalenia staje się ciężarem. Każda chwila, w której cię nie widzi, jest jak przypomnienie o tym, co utraciła lub czego nigdy nie odważyła się przyjąć. Aniołowie mówią, że jej cisza nie jest brakiem uczuć. To lęk. Lęk przed twoją reakcją. Lęk, że może już za późno, ale jeszcze nie jest. Serce tej osoby bije teraz z inną częstotliwością. Wszystko, co kiedyś wydawało się stabilne, traci sens. Ludzie wokół zauważają, że coś się zmienia. Może nie potrafią tego nazwać, ale widzą w jej oczach coś nowego. Zamyślenie, nieobecność, głęboką tęsknotę. I to wszystko przez ciebie. Nie dlatego, że jesteś powodem bólu, ale dlatego, że jesteś odpowiedzią. Ta osoba próbuje zrozumieć, jak mogła żyć tak długo w zaprzeczeniu, jak mogła trzymać wszystko w sobie. I teraz już wie, nie może tego dłużej robić, bo ten sekret staje się ciężarem nie do zniesienia. Aniołowie pokazują obraz, ręka pisząca wiadomość, która nigdy nie została wysłana. Usta formujące słowa, które nigdy nie zostały wypowiedziane. Serce, które krzyczy w milczeniu. Czy to brzmi znajomo? Może czujesz, jakby te znaki mówiły także o tobie. To dlatego, że twoje dusze są połączone, głębiej niż rozumiesz. I teraz zbliża się moment przełomu. Ale zanim pójdziemy dalej z tą wiadomością, jeśli jeszcze nie zasubskrybowałaś tego kanału, zrób to teraz. To dzięki takim gestom możemy kontynuować przekazywanie treści, które rozjaśniają ścieżki wielu duszom, takim jak twoja. A teraz wracamy do przesłania. Co wydarzy się dalej, może cię zaskoczyć. Aniołowie pokazują, że wszechświat już zaplanował sytuację, która nie pozwoli tej osobie pozostać w cieniu. Coś ją zmusi, by się odezwała. Być może to będzie twoje imię wypowiedziane w rozmowie, której nie powinna słyszeć. Może usłyszy twoją ulubioną piosenkę w chwili, gdy poczuje się najbardziej zagubiona. Może spojrzy w oczy kogoś, kto przypomni jej ciebie. I wtedy wszystko wróci z całą siłą. Nie będzie odwrotu. To będzie jak przebudzenie. I ona zda sobie sprawę, że czas przestać się bać. Że jeśli nie powie ci tego teraz, może już nigdy nie mieć tej szansy, bo życie nie czeka, a ona nie może już żyć w zawieszeniu. Aniołowie chcą, byś wiedziała, to, co nadejdzie, będzie emocjonalne, ale będzie też szczere i może być początkiem nowego rozdziału. Niekoniecznie łatwego, ale prawdziwego. I wszystko zacznie się od słów: muszę ci coś powiedzieć. Aniołowie pokazują mi teraz coś bardzo intymnego. To nie jest tylko historia dwóch osób, które się kochają.
To opowieść o duszach, które były ze sobą połączone, zanim jeszcze zdążyły wypowiedzieć pierwsze słowo. Ty i ta osoba to nie tylko przeszłość, to coś, co trwa, nawet jeśli żadne z was nie miało odwagi tego nazwać. Widzisz, są uczucia, których nie da się zignorować. Można je odkładać, można udawać, że się ich nie czuje, ale nie można ich zabić. I właśnie taką miłością jesteś dla tej osoby. Nawet jeśli czasami wygląda na to, że o tobie zapomniała, to iluzja. Ona pamięta wszystko. Każdy uśmiech, każde spojrzenie, każdą rozmowę, nawet milczenie, które dzieliliście razem. Aniołowie mówią, że twoja obecność nadal mieszka w niej i chociaż próbowała zapełnić swoje życie innymi rzeczami, nic, absolutnie nic nie było w stanie zastąpić ciebie. To dlatego teraz czuję się taka rozdarta, bo nie chodzi już tylko o uczucie. Chodzi o prawdę, o życie, które mogło być inne, gdyby wtedy odważyła się postąpić inaczej. O wszystkie niewypowiedziane słowa, wszystkie okazje, które pozwoliła odejść. I dzisiaj to wszystko wraca, ze zdwojoną siłą. Aniołowie pokazują, że często ma w oczach łzy, których nikt nie widzi, że uśmiecha się do ludzi, ale w środku pęka, że słucha twojego imienia w sercu, nawet jeśli nikt go nie wypowiada. A najbardziej boli ją myśl, że mogła cię stracić na zawsze. Ale czy naprawdę straciła? Aniołowie pokazują, że to jeszcze nie koniec, że w waszym połączeniu tli się iskra, której nic nie zdołało zgasić i że wszechświat szykuje sytuację, która wszystko może odmienić. To nie będzie łatwe. Ta osoba będzie musiała zmierzyć się z własnym lękiem, z konsekwencjami swoich decyzji, z twoim spojrzeniem, które może wybaczyć, ale także zapytać, dlaczego teraz? A ty, ty też będziesz musiała zajrzeć w swoje wnętrze, zadać sobie pytanie, czy jestem gotowa jeszcze raz zaufać? Czy jestem gotowa otworzyć serce przed kimś, kto kiedyś milczał? Aniołowie mówią, ta decyzja należy do ciebie. Nie do losu, nie do przeszłości, tylko do ciebie, bo to ty jesteś światłem w tej relacji. To ty nosisz prawdę. I tylko ty możesz zdecydować, czy ona zasługuje, by rozbłysnąć ponownie. Ale zanim ta decyzja nadejdzie, zanim ona wypowie słowa, które trzymała przez lata, nastąpi cisza. I w tej ciszy wsłuchaj się w siebie. Czy twoje serce jeszcze na nią czeka? To, co aniołowie pokazują teraz, to moment kulminacyjny. To chwila, kiedy wszystkie emocje, które były ukrywane, wszystkie słowa, które nigdy nie zostały wypowiedziane, w końcu znajdą drogę na zewnątrz. Wyobraź sobie serce, które przez długi czas było zamknięte, zaryglowane z każdej strony. I nagle jeden impuls, jedno wspomnienie, jedno spojrzenie, jedno zdanie sprawia, że wszystko pęka. Ta osoba, o której mówimy, nie może już dłużej udawać. Aniołowie pokazują, że jej dusza dosłownie krzyczy za tobą. Czasami próbuje zachować pozory, prowadzić rozmowy, uśmiechać się, angażować się w sprawy dnia codziennego, ale wewnątrz niej toczy się bitwa i każdego dnia coraz bardziej przegrywa z prawdą. Kocha cię. Nie kochała, kocha.
Nie kiedyś, teraz. I to uczucie ją przytłacza, bo przez cały czas wierzyła, że może sobie z nim poradzić, że czas je wyciszy, że odległość je wyblaknie, że nowe historie przykryją starą miłość. Ale tak się nie stało, bo miłość prawdziwa nie znika. Ona trwa, a wasza trwa. Aniołowie pokazują mi teraz obraz. Ona patrzy w twoje zdjęcie. Nie głośno, nie publicznie, w samotności. Patrzy i zastanawia się, czy jeszcze ma szansę. Czy ty też o niej myślisz? Czy gdzieś tam, w ciszy twojego serca, bije jeszcze echo tamtych chwil? To echo nadal istnieje. Ty wiesz o tym. Może czasem starasz się je zagłuszyć. Może życie pcha cię w inne strony. Może boisz się powrotu, który znów przyniesie ból. Ale dusza nie zapomina. A ta osoba, ona wraca. I nie po to, by powtórzyć błędy, ale po to, by w końcu cię zatrzymać. Aniołowie mówią jasno, ta rozmowa się wydarzy. Może nie dzisiaj, może nie jutro, ale nadejdzie i będzie intensywna. Będzie w niej wszystko. Lęk, wzruszenie, prawda, łzy, wyznania. I jedno pytanie, które zmieni wszystko. Czy jeszcze mnie kochasz? A ty? Co odpowiesz? Ta decyzja jest tylko twoja. Możesz powiedzieć nie i zamknąć ten rozdział spokojem. Możesz powiedzieć tak i pozwolić waszym duszom zjednoczyć się jeszcze raz. Ale cokolwiek wybierzesz, będzie to wybór twojego serca. I aniołowie będą z tobą, niezależnie od tego. Pamiętaj, że jesteś warta miłości, takiej, która nie znika, która nie boi się wyzwań, która wraca, nawet po burzach. Jeśli ta wiadomość rezonuje z tobą i twoją sytuacją, napisz w komentarzu. W moim sercu wciąż jest miejsce na prawdę. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli spodobało Ci się to przesłanie, polub i zasubskrybuj kanał, by otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.